Dzień dobry drodzy słuchacze, z tej strony Paweł Pagacz, portal PPCGStock. Dzisiaj do analizy wziąłem indeks WIG Banki, który skupia wszystkie banki notowane na naszej giełdzie. 43% udziałem w tym indeksie może pochwalić się PKO Bank Polski, 20% udziałem PKO SA, a prawie 11% udziałem Santander Bank Polska. Prawie 75% indeksu stanowią te trzy banki, dlatego analizując sektor, analizujemy właściwie trzy największe pozycje z niewielkim udziałem pozostałych 11 banków. Dla nas inwestorów najważniejsze są trzy sprawy. Pierwsza to czy jesteśmy w stanie zarobić na wzroście ceny akcji. Druga, czy spółki, w które inwestujemy, będą nam w stanie wypłacać regularnie dywidendy. W końcu, czy w dane spółki angażują się duzi inwestorzy, zagarniając podaż z rynku. Czynnik trzeci, akumulacja największych inwestorów jest najważniejsza dla długoterminowego wzrostu ceny, bowiem bez aktywności dużych graczy nie możemy mówić o możliwości wzrostu dużych spółek na rynku. Za chwilę pokażę wykres, na którym omówię to, czy mieliśmy do czynienia z akumulacją na tym rynku, czy jednak nie i na wzrost nie ma co liczyć. Faktem jest to, że ostatnie 10 lat na indeksie banków możemy zdefiniować jako ruch boczny. Długi, wieloletni ruch boczny. Kluczowe jest jednak to, co w tym ruchu bocznym się wydarzyło i o tym w tej chwili opowiem. Lata 1992-2007 to spokojna, dobrze widoczna hossa sektora bankowego. Stabilnie rosły ceny oraz wraz ze wzrostem ceny rosły nam wolumeny. Mamy zatem kombinację prawidłowo ułożonego impulsu wzrostowego. Jest impuls, rosną obroty. Wszystko zmienia się po kryzysie z roku 2008, kiedy to zaczyna się silny spadek rynku. Wtedy pierwszy raz w okolicach dołka 2008-2009 rosną nam obroty. Każdy, kto posługuje się mechaniką rynku, rozumie, że przeprowadzono wtedy silną akumulację akcji. Zobaczmy, czy od roku 2009 wzrost jest impulsem, czy może tylko korektą. Ponieważ wolumen od dołka 2009 do szczytu 2011 nam maleją, mówimy jedynie o korekcie od dołka. Roboczo oznaczyłem ją jako falę A. Zejście w dół na przełomie 2011-2012 było falą B, na której zrobiono kolejną akumulację. Na jej podstawie wykonano kolejny ruch wzrostowy, który tutaj był falą C. Skoro od dołka 2009 roku poszła korekcyjna fala ABC, to po niej możemy się spodziewać kolejnej fali spadku ABC. Fala A, jak widać, ze wzrostem wolumenu zakończyła się w 2016 roku. Po tym mamy odbicie korekcyjne na malejącym wolumenie do 2018 roku i od tamtego czasu schodzi fala C, w której teraz jesteśmy. Zauważmy, że ruchom spadkowym towarzyszą bardzo silne wolumeny oznaczające akumulację w dziesięcioletnim ruchu bocznym.
Moje doświadczenie podpowiada mi, że wybranie tak dużej ilości aktywów przez profesjonalistów rynkowych prędzej czy później spowoduje wystąpienie bardzo silnej hossy. Obecnie jesteśmy w impulsie spadkowym, co oznacza, że kreślimy ostatnią falą spadkową na bankach w dziesięcioletniej korekcie. Na wykresie pomarańczową strzałką oznaczyłem pełny biały korpus, który posiada wolumen większy niż poprzedzająca świeca spadkowa. PP, czyli przewaga popytu. Od tego miejsca popyt przejął inicjatywę i jest mała szansa, że ceny ponownie odwiedzą poziomy poniżej tej świecy. Ponieważ jednak od dołka 2020 i zaznaczonej świecy z przewagą popytu wolumen ponownie jest malejący, mówimy wciąż o trwającej korekcie w ruchu spadkowym. To prawdopodobnie fala czwarta. Po niej wystąpi jeszcze jeden spadek, będący falą piątą. To zaś powinna zostać odczytana przez rynek jako fala wtórna, zapewne na malejącym wolumenie, który poprzedzi nam rozpoczęcie bardzo silnej hossy. Jeżeli nie akumulowało się sektora bankowego w czasie trzeciej fali spadkowej, która akurat zbiegła się z wystąpieniem paniki covidowej, będzie jeszcze szansa podebrać aktywa na fali wtórnej. To jednak będzie już moim zdaniem ostatni moment na zakup jeszcze dość tanich spółek bankowych przed startem silnej hossy, której zapewne niewiele osób w tym sektorze się spodziewa. No może poza kilkoma osobami i profesjonalistami, którzy akumulują te aktywa od wielu lat. Warto zauważyć, że po wystąpieniu silnej fali wzrostowej piątej zakończymy pełną sekwencję impulsu wzrostowego, po której wystąpi korekta ABC, będąca jedynie falą drugą. Ta ponownie nie powinna sięgać obecnych poziomów, które w przyszłości będą postrzegane jako niezwykle atrakcyjne. To oczywiście kwestia wyboru, czy chce się posiadać w swoim portfelu spółki, jak to niektórzy mówią, starej ekonomii. My jako indywidualni inwestorzy jesteśmy zdania, że warto posiadać spółki, do których płynie kapitał, nie oceniając czy wartościując poszczególnych spółek. To kapitał decyduje, czy coś jest atrakcyjne, czy nie. Sami w końcu rynku nie dźwigniemy, prawda? Serdecznie pozdrawiam.